Bo jest całkiem inaczej. Czekamy na ciebie.
Królewna Śnieżka potrzebowała chwili na to, by stać się królewną.
Korona!
Wszystko po to, by po królewsku zaprosić dzieci z przedszkola Jacek i Agatka na otwarcie bajkowej zagrody zielonogórskiego mini zoo.
Słuchajcie, bo w Zielonej Górze w sobotę, w tą sobotę, która teraz będzie, dwunastego kwietnia o godzinie jedenastej chciałam Was zaprosić do mini zoo. W Zielonej Górze powstało, słuchajcie, mini zoo.
Maluchy przez kilkanaście minut podziwiały siedzącą na rękach pani prezydent owcę kameruńską, którą od soboty będzie można podziwiać w zielonogórskim zoo.
Kózka, która przyjechała i jest wychowywana między dziećmi, także jest brana na ręce, jest bardzo miłym stworzeniem i jak najbardziej chyba uatrakcyjniła tutaj całą tą konferencję prasową.
W następnych tygodniach te maluchy i dzieci z innych przedszkoli będą z pewnością wielokrotnie gośćmi zielonogórskiego zwierzyńca.
To jest bardzo świetny pomysł, że coś takiego powstaje w Zielonej Górze, gdzie właśnie można będzie realizować i ścieżki edukacyjne, i urządzać sobie wycieczki, i pikniki, i nie tylko przedszkolne, ale i rodzinne.
W sobotę w bajkowej zagrodzie, tak jak dzisiaj w przedszkolu, Królewna Śnieżka zjawi się w tym samym towarzystwie swoich siedmiu krasnoludków.
W tym samym składzie ekipa będzie w sobotę, natomiast wiem, że przyjeżdżają moi przyjaciele z bajek, z, ze wszystkich bajek, są różne księżniczki, a także wszystkie już się stroją, wszystkie już się szykują, również zwierzęta bajkowe, wiem, że są w pełnej gotowości.
Do zoo przyjechały następne zwierzęta, są już między innymi papugi i pawie. Dzisiaj przyjechał też baran kameruński, który na kilka dni został rozłączony ze swoją sympatią. W sobotę podczas otwarcia już szczęśliwy wraz z partnerką ma witać pierwszych gości bajkowej zagrody.